Czołem, witam Państwa serdecznie w Narodowym Podcaście Geopolitycznym. E, tutaj wraz ze mną jest kolega Łukasz Hałaszkiewicz, drugi wiceprezes Okręgu Opolskiego Młodzieży Wszechpolskiej oraz członek Koła Ruchu Narodowego Opole.
Czołem, dobry wieczór Państwu.
Dzisiejszym tematem będzie oddanie Eurofighterów przez Wielką Brytanię oraz balony ekspedycyjne wysłane przez Chińczyków. Łukasz, może przechodząc do pierwszego tematu. Jakie uważasz, że to są tylko deklaracje, a w jakim stopniu będzie to e, po prostu nastąpi, tak, to oddanie, jakie to ma ze sobą konsekwencje, no jako tutaj pilot, myślę, że będziesz i osoba, która interesuje się tym tematem, myślę, że opowiesz naszym słuchaczom.
E, ogólnie, no zacznę tak, na razie to są tylko deklaracje, ym, żadnych pewnych y, takich sformułowań nie, nie zostały, y, nie zostały takie sformułowania jeszcze stuprocentowe y, zawarte, żadnych umów nie ma. No, jest to bardzo trudna sprawa. Tak naprawdę Eurofighter w porównaniu do tego, co, czym Ukraina lata teraz, czyli MiG dwadzieścia dziewięć, Su dwadzieścia siedem, jest to przeskok technologiczny bardzo, bardzo duży, co by się wiązało z bardzo kompleksowym szkoleniem dla ukraińskich pilotów. No, szacuje się, że przeszkolenie pilotów ukraińskich na F szesnaście, o których też była mowa troszeczkę wcześniej, to jest czas około sześciu miesięcy. Eurofighter no, jest troszeczkę bardziej skomplikowaną maszyną niż F szesnaście. F szesnaście jest uważany za jeden z prostszych, w cudzysłowie, myśliwców, dlatego też jest tak popularny, ale no, te sześć miesięcy no, trzeba by spokojnie liczyć. Do tego w Wielka Brytania zapowiedziała, że jeżeli ewe-, ewentualnie by do takiego przekazania doszło, to mowa jest o tak zwanej transzy pierwszej. To są samoloty typowo stworzone do walk powietrze-powietrze. Na pewno by to przelało szalę wojny lotniczej nad Ukrainą. Ukraińcy by mieli sprzęt potrafiący razić cele dalej niż obecnie, bardziej zaawansowanymi rakietami. No akurat tutaj transza pierwsza to mowa o pociskach AMRAAM w wersji C pięć, C siedem. No, wydaje mi się, że to jest kwestia czasu. Do jakiegoś transferu dojdzie. Czy to będą Eurofightery, czy F szesnaście, czy Szwecja ostatnio zapowiedziała, że rozważają przekazanie swoich starszych Gripenów też na Ukrainę, co tak naprawdę by było jednym z najbardziej logicznych um, logicznych transferów. No wydaje mi się, że to jest kwestia czasu. To raczej do tego dojdzie. Tak samo jak było z czołgami, gdzie najpierw na początku były opory, to ten opór jednak, no, wydaje mi się, że minie i, i do tego transferu dojdzie.
Dobrze, to jak uważasz, które z tych samolotów najbardziej by się nadawał? No bo oczywiście wiemy, że nie tylko o tym, jak dobry jest samolot decyduje, tylko logistyka, dostęp, właśnie tak jak wspominałeś, wyszkolenie pilotów, czas na to poświęcony, no bo umówmy się, no wielokrotnie podczas, nie wiem, drugiej wojny światowej, czy pierwszej, czy jeszcze w wcześniejszych czasach się sprawdzało, że może być świetna broń, ale jeśli brakuje logistyki lub jest za trudna w użyciu, no po prostu się nie sprawdza. Często właśnie proste konstrukcje, tak, które nie zacinające się, dużo lepiej się sprawdzają według właśnie żołnierzy, tak? Mamy przykład nawet w Afganistanie, tak? Famasa, tak, który się zacina, czy ludzi, że jak rozmawiałem z wieloma żołnierzami, to mówili, że no po prostu oni ufają na przykład takiemu kałachowi i wolą mieć y, tego przysłowiowego kałacha niż jakieś y, nowsze wersje karabinów, którym nie ufają, bo się zacinają od czasu do czasu. No jak to jest z samolotami? No bo mówię, że czas potrzebny do szkolenia jest duży. No i pytanie, czy Ukraina ma tyle czasu.
Cóż, może odniosę się do tego czasu. Najpierw no, Ukraińcy chcieliby już na już. Mm, trudno im się dziwić. No, Rosja napadła na ich kraj, zaatakowała. I to jest dość logiczne, że chcieliby ten sprzęt jak najszybciej. No, realia są jakie są i po prostu trzeba stanąć twarzą w twarz ze światem realnym. Co do możliwości właśnie, które by były najbardziej realne, pod względem dostępności części i szkolenia pilotów raczej no F szesnaście jest tym faworytem, ale tu zaznaczę od początku, Polska nie może, wbrew temu co niektórzy próbują mówić, próbują wywierać presję, Polska nie może przekazać swoich F szesnaście. Nie ma na to szans, to by było no, strzał w kolano, to jest zbyt mało powiedziane. To jest obecnie najlepszy nasz myśliwiec, to jest trzon naszych sił powietrznych i to by było naprawdę zagranie bardzo, bardzo nieroztropne, mówiąc bardzo delikatnie. No Stany Zjednoczone też powiedziały nie, ale Holandia już taką możliwość rozważa. F szesnaście, no ze względu na to, że jest najbardziej popularnym samolotem wielozadaniowym, właśnie też samolotem wielozadaniowym, nie tak jak te pierwsze wersje samolotu Eurofighter stricte do zadań powietrze-powietrze, no plasuje go jako faworyt. Problem pojawia się przy realiach wojny ukraińskiej.
Ukraina obecnie większość z ich operacji lotniczych wywodzi się, jest tak naprawdę odbywa się na lotniskach przygodnych albo na drogowych odcinkach lotniczych, lotniskowych. To są lotniska prowizoryczne, bez całej tej infrastruktury. Dużym zagrożeniem jest tak zwany foreign object debris. Po prostu różnego rodzaju kamienie, tak potocznie nazywając, które mogą być wessane przez silnik, mogą taki samolot uszkodzić. Te odcinki też nie są jakoś długie, nie, nie mówimy tutaj o dwu-, trzykilometrowym pasie startowym, a więc ten samolot musi mieć też dobre właściwości, jeżeli chodzi o obsługę z lotnisk z krótszymi pasami. I tutaj właśnie na prowadzenie wychodzi szwedzki Saab, który też był projektowany z myślą o takiej niekonwencjonalnej walce z różnych drogowych odcinków lotniczych, z lotnisk nieprzygotowanych. I także cały wachlarz, cały asortyment uzbrojenia, począwszy od Amramów po brytyjskie Meteory, może być używany przez niego i to jest też samolot wielozadaniowy. Dlatego no, wydaje mi się, że jednak Saab by był tym faworytem, aczkolwiek no, z dostępnością jest mniejsza niż F szesnaście.
Okej, a jak to się odnosi do y, rosyjskich samolotów, tak? Bo nie, wspom- nie sposób tu nie wspomnieć o tym, że no, walka powietrze-powietrze na pewno będzie y, bardzo y, wymagana, tak? Bo teraz, jak z tobą ostatnio rozmawialiśmy poza kulisami, to wspominałeś, że teraz ukraińskie samoloty mniej więcej latają na wysokości stu metrów, tak? Bo powyżej wykrywają ich radary i po prostu wyżej zostałyby wyłapywane.
No tak. Mhm.
A czy jeśli by na przykład właśnie takie zostały dostarczone samoloty, jak by się zmieniła ta sytuacja? Czy wtedy mogliby toczyć walkę na równi z rosyjskimi samolotami, tak? Bo teraz jest Su trzydzieści pięć, tak?
Tak. Na pewno by, by było to bardziej wyrównane, o wiele bardziej niż obecnie. No czy F szesnaście, czy Eurofighter, czy Saab Gripen, no to jednak są samoloty dalej czwartej generacji, nie posiadają właściwości stealth, jak w przypadku F trzydzieści pięć, czyli dalej problem wychwycenia przez radar by istniał, aczkolwiek z racji na o wiele potężniejszy radar, a także rakiety powietrze-powietrze, no ta walka by była o wiele bardziej wyrównana. Teraz, gdzie Rzadko kiedy samoloty są wykorzystywane do zwalczania celów lotniczych rosyjskich. Bardziej tak naprawdę to się dzieje, gdy Rosjanie zabłądzą i wlecą nad ukraińską przestrzeń powietrzną, to bardziej się dzieje na takiej zasadzie, że jak jest cel, to wtedy wykorzystamy. Wtedy Ukraińcy naprawdę by mogli już, oczywiście dalej prowadząc te loty na niskiej wysokości, ale mogliby robić już patrole szukając y, zaczepki, szukając właśnie wroga, gdyż mieliby samolot, z którym, w którym mogliby nawiązać y, walkę mm, bardziej wyrównaną. Oczywiście tu mowa też o walce na dystans daleki, gdyż w walce kołowej, tak zwanej z angielskiego dogfight, jaką znamy, może z drugiej wojny światowej, z filmów jak Top Gun, jednak Rosja ma przewagę dalej, gdyż ich samoloty są o wiele bardziej zwrotne. Dlatego tu by trzeba było kłaść nacisk też, żeby trzymać jednak Rosjan na daleki dystans i po prostu technologicznie użyć tę przewagę do, do skuteczniejszego rażenia właśnie na te dalekie dystanse.
No dobrze, Łukaszu, a jakbyś się właśnie odniósł, jaki to ma wpływ ogólnie, czy pozytywny, czy negatywny, tak? Czy to zaogni bardziej konflikt, czy pozwoli go bardziej wygasić? No jak to z perspektywy Polski widzisz, tak? No bo to jest perspektywa, która nas najbardziej interesuje.
To jest dość trudne pytanie, bo z jednej strony słyszymy głosy, tak jak mówisz, że nie jedni, jedni mówią, że to by zaostrzyło konflikt, drudzy mówią, że nie, właśnie tego potrzeba, żeby ten konflikt skończył się jak najszybciej. Patrząc na nie tak dawną historię, dużo mówiło się, że jeżeli przekażemy czołgi, wcześniej HIMARSy, że to bardzo zdenerwuje Rosję, przez co ta uderzy z całą siłą, zatrzymując się na naszej wschodniej granicy, albo i pójdzie dalej. No jak na razie nic takiego nie wystąpiło. Rosyjskie słowa to pogróżki. Bardzo trudno, bardzo trudno jest tak naprawdę stwierdzić. No jak na razie patrząc na historię, to można rzec, że nie, nie zaostrzy to. Rosja dalej będzie kontynuowała walkę tak jak kontynuuje, dalej będzie straszyła. Aczkolwiek z drugiej strony trzeba przyjrzeć się na mentalność rosyjską, która jeżeli jest postawiony Rosjanin pod murem, no to wtedy robi się naprawdę nieobliczalny i nie będzie patrzył się na swoje konsekwencje, tylko po trupach do celu. Także tutaj trzeba też, wydaje mi się, patrzeć na mentalność.
Dobrze, jeszcze takich kilka może bardziej ogólnych pytań co do tematu. Tak, bo samoloty to jest jedna część, no ale bardzo duże ma właśnie, tak jak mówisz, znaczenie radarów, obrona przeciwlotnicza, tak, bunkry, które są stosowane.
Mhm.
Tu oczywiście jeszcze mamy w zamiarze, tak zdradzę trochę, nagrywać następnym razem o, o polszczyźnie i ilości bunkrów na naszym terenie, no bo to jest bardzo ważna sprawa. No ale powiedz właśnie, bo samolot tak let, y, nisko lecący może być zes- y, teoretycznie zestrzelony nawet przez tak popularnie zwanego C K M-a, tak?
Tak, patrząc obecnie.
Jakiś ciężki karabin maszynowy. Oczywiście jeśli go radar wykryje.
Um, no powiem tak, no jest, jest to możliwe, że jeżeli jest taki samolot, no to jak na nagraniach widać, um, Ukraińcy bardzo często latają kilkanaście metrów nad ziemią nawet, no jest to możliwe. E, tak naprawdę potrzeba na to <laughs> dużo szczęścia i przygotowania. Pokrótce opowiem, o co chodzi. Chodzi o to, że jeżeli znamy trasę, którą ten samolot będzie podróżował, no to teoretycznie możemy um, w przygotowaniu yy, przygotować serię kilku, powiedzmy nawet yy, karabinów maszynowych, które jak on będzie się zbliżał, zaczną po prostu serią strzelać w powietrze. Taki samolot wtedy wlatuje w tą serię, yy, co niechybnie go uszkodzi. No ale tutaj trzeba akurat być gotowym na to, trzeba znać, którędy ten samolot będzie podróżował, co jest trudne, gdyż no, samolot nie porusza się prostolinijnie, w każdej chwili może skręcić. Ale tak, no teoretycznie patrząc jest to, jest to realne.
Czy istnieje w takim razie szansa, że na przykład Rosjanie z takiego samolotu pozyskają technologię?
Tak, jak najbardziej. No, mm, przykład balonów, które Amerykanie zestrzelili, teraz są, jeden znaleźli, ten pierwszy, pozostałe szukają. Tak, jak najbardziej. Jest to technologia do przechwycenia, jest to bardzo pożądane, dlatego też Rosja oszczędza swoje Su pięćdziesiąt siedem i nie chce wysyłać ich na front, delegując je do patroli na okupowanym terytorium nad Białorusią i nad Rosją i ewentualnie rażąc cele z dalekiego zasięgu, gdyż tak, przy zestrzeleniu, szczególnie nad terytorium wroga, pierwsze co dany kraj robi, czy dana siła wojskowa, to wysyła ekipę, żeby zabezpieczyła ten obiekt i sprowadziła go do swoich laboratorium, do swoich warsztatów inżynierskich, żeby pod kątem przeanalizowania tej technologii. To ma tak naprawdę na celu dwie rzeczy. Po pierwsza, dowiedzieć się, jak funkcjonuje sprzęt wroga, żeby go przechytrzyć.
A druga, no to oczywiście, żeby skopiować.
No tak, tu właśnie wspomniałeś o naszym następnym temacie, czyli właśnie tych balonach. No oczywiście Chińczycy się tłumaczą, że to wcale nie był balon szpiegowski, Amerykanie twierdzą, że był. E, tak, no oczywiście wiadomo, że to są dwa mocarstwa, pomiędzy którymi rozgrywa się już tak w zasadzie zimna wojna, tak?
No tak.
Bo są sankcje nakładane, różne właśnie szachy, kontrzachy, tak? Jak na przykład duża część mówi, że wojna na Ukra- Ukrainie, tak, na terenie Ukrainy jest z wojną zastępczą NATO z Rosją, ale pośrednio też z Chińczykami, tak?
Mhm.
Że chodzi o to, aby Rosjanie jak najdłużej się utrzymali, żeby zajmować Chińczyków. No wiadomo, to już są geostrategiczne takie e, ciągłości, tak?
No Chińczykom na pewno jest na rękę ta wojna. I żeby trwała jak najdłużej, jest to bez wątpienia im na rękę.
Mhm. No i co jeszcze o tych balonach? Może jakieś, nie wiem, wieści teraz dotarły, bo jako lotnik się tym interesujesz, czytasz e, zagraniczną pracę, w końcu w Anglii tyle siedziałeś, to...
No na razie jest potwierdzony, że ten pierwszy balon, od którego wszystko się zaczęło, że to faktycznie był balon, został zestrzelony, szczątki jego są badane. No raczej bez wątpienia to był balon szpiegowski. Bardzo mało prawdopodobne jest to, że takich rozmiarów balon by był meteorologiczny i akurat jakimś trafem by podróżował nad instalacjami wojskowymi, szczególnie związanymi z wojskami rakietowymi. Niemniej jednak no, są też kolejne balony, bądź niezidentyfikowane obiekty latające, jak to jeszcze podają, zestrzelone nad Alaską, Kanadą, terytorium Yukon i jeziorem Michigan. Na razie Pentagon i NORAD nie podają zbytnio informacji. Jednakże no, raczej tutaj też mowa jest o, o po prostu balonach, tyle że tym razem są to mniejsze jednostki.
No dobrze, ja myślę, że dzisiejszy podcast to tyle. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem.
Dziękujemy serdecznie za uwagę.
Dziękuję.